No z lawetą, zobacz, zapierdzielę to chyba jest. A ograniczenie do 90.
I to jeszcze ten, osobówką mnie ciągnie go. Osobówka lawetę i na lawecie auto.
Ale crazy.
No. Wariat, ja to bym się bał.
A za jak mu ten, widzisz?
Ale no dziwne. Prawie 2 tony na pace.
O, zobacz.
No.
O.
O. Oho. Hamuluj.
O.
Hamuluj. Już kaplica. O kurna.
Ja wyratuje się jeszcze.
Schamował. Pan nagrywa. No, pokazał. Będzie na stop chama. Ale o tak się.
<laughs> O miał srania, kurwa.
No.